Cześć i czołem, witam Was serdecznie. No i co, drugi dzień, kontynuacja rozciągniętych hałd. Skończyłem mniej więcej tutaj i będę szedł w tamtą stronę. Okej, włączam wykrywacz, deusika i śmigam, więc na bieżąco będę Wam pokazywał, co wpada. Piona. Trzeci sygnał z kolei. Była śruba i jakiś, jakiś śmieć, folijka. No i teraz ładne austro-węgierskie dwójeczka, dwa halerze czy tam filery z orłem dwugłowym w bardzo ładnym stanie, ładna patyna z roku tysiąc dziewięćset czwartego. Więc trzeci sygnał już monetka. No fajnie, bardzo fajnie. Następny ładny sygnał, jak to na ołów. Nie wiem, czy słyszycie. No i zapalnik od naszego polskiego wrześniowego granatu. Druga R P. W Z G R trzydzieści jeden bodajże, wzór granatu. No fajnie. Następna rzecz, łuseczka, ładnie wkomponowana w bryłkę od Mannlichera z pierwszej wojny światowej. Teraz mi wyszedł guziczek. No ale czysty jest chyba ten guzik. No ale sztuka to sztuka. Jeszcze dużo do przejścia przede mną. Dużo za mną, ale w sumie dzisiaj to dosłownie co sekundę, co, co metr, co dwa metry są rzeczy. Więc w sumie gra gitarka. No i jest pierwsza monetka, guzik, łuska, więc na pewno będzie dzisiaj też interesująco. Zobaczymy, czy to monetkowe pole. To coś takiego ładnego, zielonego w ładnej patynie. Piękny sygnał oczywiście. Czyściutki. Wygląda na łuskę. No i jest to łuska. Ale jest to fajna łuska, bo jest to łuska od berdanki. Jest prawie cała, rzadkość to trafia. Fajna, stara łuska z końca dziewiętnastego wieku. No super. No i trafiła mi się klamka teraz. Stara, chyba, chyba będzie z mosiądzu albo z miedzi. No taka ciekawostka. Przeszedłem z grubsza już cały środek. No i teraz poszedłem na te tutaj obok hałdy, hałdowisko rozciągnięte. No i monetka. Od razu też widać, że bardzo duży grynszpan ma. W domu ją oczyszczę i zobaczę, co to. A wczorajsza monetka to był austro-węgierska, dokładnie węgierska krajcar, to sreberko. Okazało się sreberkiem, więc super. No i druga monetka dzisiaj. Idę do przodu.
Tam na końcu, oprócz tej jednej monety, to same folie, które ładnie biją, folie aluminiowe. No i tutaj wyszła łuseczka. W końcu od Mannlichera, pierwszowojenna. No więc powiem wam, śmieciowisko bardzo duże, trzeba wybierać sygnałami, no ale rzeczy są, więc nigdy nie wiadomo, co wyjdzie. Chciałbym odznaczenie jakiegoś, albo orzełka całego, no albo jakąś biżuterię srebrną czy złotą. No ale czas pokaże. Okej, idę w tamtą ładną stronę. Zrobiła się ładna pogoda, bo dzisiaj rano był śnieg. Tam jest zachód. Powolutku, ale jeszcze mam ze dwie godzinki chodzenia, więc dam radę. Okej, idę do przodu. Następna ciekawa rzecz to klamerka. Oczywiście to na śmieci, ale klamerka jest. Dosyć ciekawa, ładna. No sztuka to sztuka. Przynajmniej się coś dzieje. Między śmieciami są stare rzeczy, więc gra gitarka. Dużo przeszedłem od końca i powiem wam, że napra- naprawdę pełno folijek po kefirach, po mlekach, folijek aluminiowych. Mało fajnych sygnałów, znaczy sygnałów fajnych dużo, ale mało konkretów. No a tu wyszła teraz monetka. Jest monetka jakaś. Nie będę jej tak tarł, bo ją tylko uszkodzę. Więc ją umyję i zobaczę wtedy, co to jest. Ale chyba Austro-Węgry. Okej, ale to się zobaczy w domu. Więc jest następna sztuka. Kolejny sygnał. <clears throat> I łuska od Mausera. No powiem wam, kiepsko na tym polu jest. Tu było najlepiej na tym środkowym, tak gdzieś do połowy. No a potem licho. No ale są łuski, no. Sztuka to sztuka, guziczki jakieś. No i monetki sporadycznie. I tona, tona, tona śmieci. Już jestem bliżej niż dalej końca. Bardzo dużo przeszedłem i nic nie było w ogóle w tej żółtej ziemi, w tym calcu. No i jest monetka jakaś malutka, więc zobaczę potem, co to. Wielkość boratynki, może przedwojenne, dwa grosze. Patrzcie, na sam koniec dwie monetki i naparstek. <laughs> Więc ciekawie, fajnie, no. I ten kawałeczek jeszcze dosłownie do przejścia, ten tu. Okej, na dzisiaj skończyłem, były dwa wypady. Yy, dzisiaj trochę monetek, wczoraj trochę monetek oraz inne fajne pierdółki. Yy, jestem zadowolony, ruszyłem się z domu. Yy, gra gitara, fanty też są. Yy, chociaż nie są jakieś super, ale liczy się wypad. No ale sztuka to sztuka, trochę monet, łusek, zresztą zobaczycie zaraz sami. A ja